Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Dziś jesteśmy w Będzinie na konferencji przed galą M M A Attack pięć, a ze mną jeden z bohaterów, z bohaterów głównych walk wieczoru, Kamil Kamilo Młodziński. Kamil, walka ze Szczurkiem,
Dopinam włosy, dopinam włosy, zaraz będę ona.
<laughs> walka z drugim Kamilem, Kamilem Łaszczykiem, Szczurkiem popularnym. Skąd padła w ogóle taka propozycja tej walki akurat między wami? No bo ty wiadomo, jesteś z Będzina, ale kiedyś już było między wami jakieś starcie na ringach amatorskich?
<laughs> Znaczy, wiesz co, tak, wyprostuję, nie jestem z Będzina, jestem z Mysłowic, ale mieszkam w Sosnowcu, mam żonę z Sosnowca, ale trenuję na co dzień w Będzinie, więc mam tutaj raptem, tak, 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 sam byłeś na sali, sam wiesz, jak, jak tu warunki wyglądają i sobie trenujemy tutaj.
No właśnie, stąd ta moja pomyłka.
Skąd propozycja? No, zadzwonił do mnie Dawid Kurtysiak, organizator gali, i spytał się Kamil, słuchaj, że z racji tego, że jesteś, że tak powiem, tutejszy, nie chciałbyś zawalczyć u mnie na gali, zrobimy ci boks w małych rękawicach, w dużych, bez znaczenia. Wyszło na tym, że będziemy się w bić w dużych rękawicach. Natomiast ja od razu z racji tego, że mam bardzo długi przestój w boksowaniu i tak dalej, powiedziałem, że czemu nie, mówię, z Dawidem się znam już naprawdę kupę, kupę lat, od, od dzieciaka tak naprawdę. E, dzień dobry, e, przepraszam. E, I mówię, no jasne, mówię, nie ma problemu, mówię, e, że się znamy, mówię, tyle lat, bardzo się lubimy z Dawidem, także przyjąłem ofertę, no i padło nazwisko Kamila Łaszczyka, z którym, tak jak wspomniałeś, miałem przyjemność się bić już na ringach amatorskich, gdzie przegrałem. W, wtedy miałem trzynaście lat, czyli w dwa tysiące trzecim roku na Mistrzostwach Polski.
No to jeszcze za mało lata walczyliście.
To jeszcze, no to wiesz, to, to już ja nawet nie pamiętam, znaczy pamiętam, o, e, bo wtedy Kamil był taki właśnie bardzo kreowany na, na wielką gwiazdę boksu, co faktycznie później pojechał na Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy i tak dalej, więc Kamil był naprawdę wtedy w topie, ale przegrałem tylko dwa jeden, więc była to bardzo równa walka, więc teraz będzie wielki rewanż.
Czyli to, to można powiedzieć, będzie taka zemsta po latach.
Czy zemsta? Za, za duże słowo, no wiem, wiem.
Ty tu troszeczkę nabić ognia.
A, Kamil, zjem cię. A. Nie, nie, zemsta nie, wiesz, ja już jestem w takim wieku, że ja się tym bawię, że ja się chcę bawić tym, to jest, wiesz, dla mnie zabawa, a że bardzo mocne wyzwanie, bo jak wiecie, Kamil jest bardzo dobrym zawodnikiem, myślę, że ja też nie jestem złym, także na pewno będzie pokaz boksu pierwszoklasowy. No i co, no i czekamy, ja się nie mogę doczekać. Let's go, ogień i dym.
Ogólnie dowiedziałeś się nie tak dawno o tej walce, ale chyba w treningu już byłeś troszeczkę wcześniej, bo wiem, że ty miałeś kontuzję. O, kiedy w ogóle ty wróciłeś do swojego treningu?
Znaczy, wiesz co, tak, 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 bo my mieć walkę właśnie u Mateusza Borka, na to, yy, znaczy nie, gala się odbyła, natomiast wtedy akurat mnie grypsko wzięło.
Tak, ale w ogóle została przesunięta chyba nawet.
Wtedy mnie wzięło grypsko, no i ja byłem, leżałem trupem, trzy dni w łóżku, za czwartym chciałem iść na trening, to powiem ci, że po dwudziestu minutach spakowałem torbę i wróciłem do domu, powiedziałem, że nie ma to sensu, bo jeszcze chciałem coś powalczyć, yy, wtedy coś o tą galę, Ale no nie, nie było szans, byłem tak kurde rozwalony, że no, że nie dało, nie, nie musiałem się wycofać.
Aha.
E, no ale wróciłem, jestem w dobrej formie. Jedziemy, właśnie po ciebie idę.
O, o, tu Mariusz się odezwał, to może kolejna walka to będzie waga ciężka i waga lekka.
Mariusz, ty jesteś nas... Mariusz Wach, jesteś kolejny w kolejce, także czekajcie na moją walkę z Mariuszem Wachem.
Yy, Kamil, kogo będziemy mogli zobaczyć u ciebie w narożniku?
E, wiesz co, no, trenera Gabę. Trener Gaba, natomiast z nim teraz, że tak powiem, mam trenera zastępczego, gdzie robię tarczy i tak dalej, bo niestety y, mój trener y, Gaba miał wypadek i ma lekko bark uszkodzony. Natomiast y, ta służba zdrowia tak działa, że na operację musi trochę poczekać, bo tam go czeka zabieg. Y, gdzieś tam jakieś robi zabiegi, żeby to zregenerować i tak dalej, ale no ciężko jest y, z regeneracją, ale daję sobie radę, mam trenera zastępczego, którego serdecznie pozdrawiam. E, I będę dobrze przygotowany, z, nawet sam wiesz, bo ty sam do mnie sobie jeździsz na treningi, sam widzisz, że ja nie odpuszczam, jestem bardzo charakterny.
Tytan pracy.
No, także, także miałeś okazję ze mną potrenować, nawet dziękuję ci za sparingi, bo wspólnie żeśmy sparowali.
To ja tobie raczej mam podziękować za to, no nie wiesz, bo to ty mnie uczyłeś wszystkiego.
E, no. Także wspólnie żeśmy też posparowali i sam widziałeś, że ja nie odpuszczam i tym razem też tak będzie, że nie odpuszczę.
Kamil, czy by ta, czy ta walka będzie takim preludium, wstępem twoim do Federacji Freak Fightowych? No bo jednak Kamil Laszczyk tam już walczył. Kamil Laszczyk już to nazwisko w tym świecie Freak Fightu ma wyrobione. Skoro byś z nim wygrał, to
Słuchaj, imię, słuchaj, imię Kamil, imię Kamil już jest wyrobione w Freak Fightach, więc bójcie się, bo idę po was wszystkich.
myślisz, że na tych konferencjach dobrze byś się mógł odnaleźć? No bo ty jesteś takim usposobieniem spokojnego człowieka, bynajmniej nie znam ciebie z tej drugiej strony, ale jeśli ktoś by nadepnął ci na odcisk?
Znaczy wiesz co, ja no tak jak mówisz, ja z domu, że tak powiem, wyniosłem tak sobie, że zawsze byłem kulturalny, jestem kulturalny. Natomiast tak jak wspomniałem, jak ktoś naciśnie na odcisk, to, to nie ma lekko. Nie ma lekko i tak jak mówię, no lepiej, żeby to się nikomu nie zdarzyło.
Inne formuły na przykład wchodziłyby w grę, K jeden, M M A, jakby to wyglądało, jeśli by...
Znaczy, wiesz co, ja się tam kiedyś bawiłem w M M A, wiesz, bo kiedyś, sam wiesz sobie, nie było telefonów, nie było internetów, nie było nic i człowiek jak, jak sobie sam czegoś nie wymyślił, to, to siedział w domu i się nudził, a ja byłem takim kurde A D H D-owcem i grappling robiłem, M M A, K jeden, wszystko. Dzięki świętej pamięci Robertowi Kopytkowi zostałem przy boksie, za co jestem mu bardzo wdzięczny i cieszę się, że zostałem w tej formule. Natomiast myślę, że jak wpadnie jakaś propozycja inna, to działamy. Ogień i dym.
Kamil, zaraz zaczyna się konferencja. Ostatnie słowa w dzisiejszym wywiadzie dla naszych widzów.
Pozdrawiam was serdecznie. Oglądajcie M M A Attack pierwszego lutego, bo idę po Kamila Łaszczyka i po kolejnych następnych ludzi.
Będzie się działo. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Będzie się działo.
Dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze.
Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.